Witam serdecznie, drogich Państwa. Ja jestem Chimek i na kanale Gazetki i Promocje codziennie prezentuję najciekawsze oferty ulubionych sklepów Polaków. Ale myślę, że nie tylko Polaków. Zwrócę na przykład uwagę, że sieć sklepów Aldi, którego ofertę Państwo niniejszym oglądacie, jest niezwykle popularny w całej Europie. A w niektórych krajach jest chyba nawet numerem 1. Dlaczego tak się dzieje? Łatwo sprawdzić, na przykład odwiedzając Aldi podczas zakupów. Wiem doskonale, nawet z własnego doświadczenia, że kto raz zrobił zakupy w Aldi, ten robi je tam regularnie. Państwu też życzę udanych zakupów i zapraszam na inne filmy na kanale Gazetki i Promocje. Codziennie, więc do rychłego zobaczenia.